Pytanie na śniadanie wychodzi w plener. Jesteśmy i jest pięknie dookoła i zielono.
Pięknie.
I dla mnie to też taka wiosna, jeżeli chodzi o panią. Już nie mówię o tej naszej kolorystyce, ale przecudownie było usłyszeć i dowiedzieć się, że wróciła pani do telewizji. Więc tutaj muszę spytać, jak z tym powrotem na stare jednak śmieci?
No, bardzo sentymentalny powrót, bo rzeczywiście ta telewizja przez te dziesięć lat się mocno zmieniła, dlatego że się rozbudowała. Jest to nie tylko gmachy, ale też y, dużo więcej ludzi tutaj jest, pracuje. Ale bardzo mm, fajny powrót. Y, pracuję z zespołem młodych ludzi, mam fantastycznego partnera w Pytaniu na śniadanie. Naprawdę Filip Antonowicz, y, absolutnie, jeszcze Państwo o nim usłyszycie, bo naprawdę jest bardzo fajnym chłopakiem. Ja mu wróżę, wróżę dużo, dużo. Jest pracowity, jest inteligentny, ma fajne poczucie humoru, skromny przy tym, nie pcha się, nie pcha się. A to bardzo ważne, pokora w tym zawodzie jest bardzo ważna. E, więc, a jest jednak dużo młodszy, no bo, bo jest w wieku mojego syna. E, ale to ważne, to fajne. Fajne jest łączenie pokoleń. Fajne jest to, że ja pracuję z tak młodym człowiekiem. E, u mnie może rzeczywiście doświadczenie, no i te lata pracy, ale u niego ten entuzjazm, ten szacunek dla, dla każdego gościa, który ja bardzo doceniam. E,
On na pewno czerpie z pani garściami, z pani doświadczenia, ale ja się muszę właśnie tutaj spytać, co z kolei w dru- od niego pani tutaj wyciąga i czerpie.
ale ja z niego też. <laughs> Ja myślę, że entuzjazm, ogromny entuzjazm. On podchodzi do tej pracy z taką powagą, z takim entuzjazmem. My, my jesteśmy oboje bardzo punktualni, więc się umawiamy o szóstej rano. Wcześniej jesteśmy. Zawsze się śmiejemy, że otwieramy i zamykamy ten nasz pokój prowadzących, garderobę. Ale szczerze, bardzo jesteśmy... Mm, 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 znaczy jak Filip mówi, że będzie o szóstej, to on już jest za piętnaście, więc to jest niesamowite.
Mhm.
Ja jestem pełna podziwu dla jego takiej obowiązkowości. Poza tym zawsze jest przygotowany, zawsze ma odrobione lekcje. Ja się zawsze pytam, synku, odrobiłeś lekcję?
Mhm.
Odrobię. <laughs> Ale jest przefajnym człowiekiem, naprawdę. Ja, ja się tak cieszę, bo, bo mamy podobny sposób patrzenia na ludzi, podobną wrażliwość, podobne poczucie humoru. E, I, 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 i naprawdę mm, on bardzo mnie też ratuje w wielu sytuacjach takich, które, które gdzieś mi się wymykają.
Mhm. Na przykład?
Na przykład jakieś młodzieżowe zespoły, których ja nie znam i ja mówię, Filip, ratuj, o, o co im tam właściwie chodzi.
Mhm.
I on mi podpowiada. Poza tym myślę, że jest jedna fajna rzecz, którą nam się udało opracować razem.
To znaczy, my sobie nie, nie wiem, jeżeli pani widziała tę naszą parę e, kiedyś, to my sobie nie wchodzimy e, w słowo. My sobie nie przerywamy. Zauważyła pani to? Bo to często jest tak, jak są pary, to sobie przerywają. My sobie nie przerywamy, bo ja doskonale wyczuwam, kiedy Filip chce zadać pytanie, bo ja widzę po e, mowie ciała, a on też doskonale wie, kiedy ja zadaję. I, i jakby daje mi, e, e, nawet bym powiedziała, że mnie troszkę faworyzuje, bo czeka, aż ja zacznę. E, e, I się śmiejemy zawsze. On mówi tak, to dzisiaj inaczej, ty zaczynasz. Ja mówię, tak. <laughs> Nie, no bardzo, bardzo mi się z nim dobrze pracuje. W ogóle lubię te nasze spotkania, bo to oprócz tego, że jest e, e, pracowicie i zawodowo, no bo to jednak cztery godziny na żywo, to jest, no to daje w kość, ale z drugiej strony jest też fajnie towarzysko. Są bardzo przejęci, bardzo fajni młodzi wydawcy, którzy są tak przejęci swoją pracą, którzy tak przeżywają każdy ten poranek, czy nam wyjdzie, czy zrobimy to dobrze, czy to będzie e,
A widzi pani właśnie różnicę, yy, pani wracając wspomnieniami do tej telewizji sprzed dekady, lat, <laughs> kilku nawet dekad, widzi pani różnicę?
lat.
Jeżeli tak, to domyślam się, że jest, tylko gdzie jak gdyby największe? Co jest dla pani największą różnicą?
Ja myślę, że, że jest ogromna różnica w technice. No to technika, technologia poszła tak daleko, że rzeczywiście no nie dość, że my się z wydawcą łączymy na Skype'ie i, się, i, i robimy sobie telekonferencję, to do tego wszystkiego jeszcze wszystko jest ilustrowane obrazkami. Są naprawdę, studio jest fantastycznie wyposażone. Jest Steadicams, jest, no, no, technicznie to jest niebo a ziemia, naprawdę. Myśmy byli w małym studiu, mieliśmy trzy stacjonarne kamery, trzeba było biegać, szybko się przestawiać. Tutaj mamy punkty, w których jesteśmy. Bardzo fajnie. No, a poza tym, tak jak mówię, jest, są wydawcy, jest jeden główny, jest drugi, który pilnuje gości, więc to wszystko jest bardzo profesjonalne. Bardzo, naprawdę.
Czy jest tak, że ten zawód mm, wciąga tak bardzo, e, że się od niego nie umie uciec? Czy, czy to jest taka pani miłość, że mogłaby pani kiedyś zrezygnować właśnie i z telewizji, i, i, i z dziennikarstwa?
Ja myślę, że mogę powiedzieć takie wyświechtane trochę zdanie, ale, ale bardzo, bardzo prawdziwe, że moja praca jest moją pasją. Naprawdę. Ja e, oprócz tego, że lubię to, e, to sprawia mi to też ogromną, ogromną przyjemność. E, Myślę, że jeżeli tylko będę mogła i będę miała siłę i będę miała możliwości i będą mnie widzowie chcieli, bo to jest jakby najważniejsze, to będę pracowała ile się tylko da, bo to nie jest tylko praca, to jest też hobby, to jest też przyjemność, to jest też e, taka, taki sposób na to, żeby sobie, e, e, żeby sobie też sprawić przyjemność. Także
A ma pani świadomość, że jest y, pani dla bardzo wielu kobiet y, taką, takim symbolem w tej chwili i siłą, że właśnie można, że się nie kończy coś w pewnym wieku. Zwłaszcza, że telewizja zawsze kojarzyła się z tym, że y, y, młodość, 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 a pani pokazuje to, co jest zresztą na całym świecie, a u nas tego nie było, że
wcale nie młodość.
wiek,
Wiek to tylko liczba, tak.
wiek to tylko liczba, a cud, doświadczenie i kobieta w każdym wieku może być kochana, chętnie oglądana i świetnie się sprawdza w tej robocie.
Ja myślę, że troszkę, troszkę tak jest, bo, bo umówmy się, że naprawdę w tej, ta telewizja rzeczywiście na świecie to są dojrzali. Duże programy prowadzą dojrzali ludzie. Już nie mówię o Oprah Winfrey czy, czy inni prowadzący własne showy, ale, ale też informacyjne programy prowadzą główne wydania osoby dojrzałe, które już coś przeżyły. Ja myślę, że, że też widz ma większe zaufanie do osoby, która coś w swoim życiu już przeszła, przeżyła, e, zrobiła już tysiące tych programów, więc jakby e, ma pewne doświadczenie.
Jest w tym momencie też wiarygodna, jeżeli mówi o różnych zagadnieniach dotyczących życia.
I tak, ale ja myślę, że powinniśmy pamiętać o jednej rzeczy, że najlepsze jest łączenie. Łączenie właśnie młodszego ze starszym, mniej doświadczonego z bardziej doświadczonym, bo to dla obu stron jest bardzo, bardzo dobre. Więc ja bym szła w tym kierunku.
Mhm.
I mam nadzieję, że teraz idziemy w tym kierunku.
Czy widzowie mogą oczekiwać, że jeszcze y, oprócz pytania na śniadanie Katarzyna Dowbor coś w telewizji będzie robić?
No, mam swoje marzenia, mam swoje plany, może się uda je zrealizować. Bardzo bym chciała.
Ale rozumiem, że mówimy tutaj o jakimś nowym programie.
<laughs> Myślimy. <laughs>
<laughs> Tajemniczo. To jeszcze tylko spytam na koniec y, najbliższe plany. Przed nami wakacje. No to y, co planuje pani Katarzyna Dowbor?
E, pracę, <laughs> bo będę, będziemy mieli też wyjazdowe programy e, Pytanie na śniadanie. E, dalszy ciąg cyklu moich programów dla Canal Plus Domo, czyli Dowborowa od nowa i moje pomysły na design.
Oglądam.
<laughs> I poza tym wakacje w Hiszpanii u moich dzieciaków, bo uwielbiam tam do nich jeździć. E, tam się rzeczywiście relaksuję, mam z tego wielką, wielką przyjemność.